Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z nowej gry na styczeń. Mamy nowy rok, no i nowa gierka, która się pojawia na kanale, czyli Worms Rumble. Przez ten miesiąc będzie się pojawiała gra Worms Rumble. No i szczerze nie wiedziałem, że tą gierkę będziecie chcieli. No była walka pomiędzy Minecraftem a Worms Rumble, ale jeśli się Worms Rumble, no nie. Ale problem w tym, że po prostu no długo to grę ładuje, no zaraz zresztą zobaczycie, jak to wygląda. Po tym odcinku nagram ten odcinek i od razu idę spać, nie? Pamiętam, w tamtym Sylwestra to ja poszedłem spać od drugiej chyba 50 i nie pobiję tego <laughs> chyba rekordu, nie ma szans. Więc wolę od razu iść spać. Z tym trochę poprzedzę na telefoniku, może wtedy będzie druga 50, zobaczymy. Zobaczcie, jak to długo dopiero do gry, no zobaczcie, no nie. Nie wiem, kto tą grę chciał, ale naprawdę, no chcieliście, no to tą grę nagrywam dla was. No, mam nadzieję, że będzie poniżej 15 wyświetleń, że tak jak będzie, no to wiadomo, wtedy tą grę odpuszczę, nie będę po prostu nagrywał. No i no, i tyle. Może weźmy, zmienimy tutaj za te ustawienia gry, po... Ja to widzę to aż... No, anuluj. I wrzućmy jeszcze raz. To tak się długo odbędzie, naprawdę. Tego tą grę widzowie chcieliście, no innej opcji po prostu no nie dam, no. To naprawdę tą grę ktoś ma mało osób gra bez kitu. No. Grę, no zobaczymy jak ta gra wyjdzie. No kilka odcinków z tej gry nagram, ale zobaczcie, jak to się długo ładuje. Było po prostu. No, bo gra nie wykryła po prostu dużo graczy, nie? Tą grę chyba grę mało osób chciał, ale... No, zresztą dołączyło nas tak szybciutko. To bardzo dobrze, że dołączyło. No, nie było jakiejś tragedii, to nie było. No dobra, lecimy. To tylko teraz ten rzeczy trochę dobrał niż zazwyczaj. No to jest Deadman drużynowy. Tą grę nagrywałem ją w grudniu, akurat w sumie prawie rok temu. Nie, więc no XD. No i bardzo fajna giereczka, dobra. No dobra, to jest taki Worms Rumble, czyli ale robaczkami. <laughs> Zobaczymy. A, myślałem, że to typek będzie, ale... Dobra, robaczkami. Ty, a jakbyśmy to... Ty, ale... Już kogoś zabili. Ty! No i zabił mnie teraz, zostana owca mnie zabijać, zobaczcie. Że to będzie są w tej grze, to są tak OP, widzowie. Nie. Ja nie wiem, jak to tą grę gra, ale no. A, się widzę, nie czepią.
No, zabiłem chyba typa, ja zabiłem chyba typa. Zabiłem kogoś też, ja pierdzielę, ale jestem bogiem w tą grę, tak? Zabiłem kogoś? Tak, zabiłem kogoś, XD. Dobra. Wow. Ale zarąbista rzecz. Ty, to tak grappler z Fortnite'a normalnie. Wow. Będę tak powiedzieć, to jest ten nasz nowy projekt po prostu, powiedzmy się powiem premierowo, widzowie. Bo tutaj najbardziej chodzi o ten projekt, który teraz dla was nagrywam. Wiadomo, który. O w mordę. No. Ten projekt, który widzę, mówię, to jest ten projekt z grami, jak ktoś by nie wiedział też. No i on też trochę jest, no, w sumie w tym roku, więc premiera już wystartowała. O, to zarąbiste jest, jak z Fortnite'a teraz, jak Spider-Man z Fortnite'a. Już tak się woli zespinać, naprawdę. Te grzechy z tej gry muszę najechać chyba się. Tylko mam sporą granatę, muszę gdzieś je wykorzystać. Gość napierdzielał tym gównem i mnie zabił, no ja pierdzielę. Dobra. To różnicę mam zasraną. No jakoś przeżyję, widzowie, to. Oni się na górze napierdzielają, wiecie? No jakby to zrobić tą grę? O! O! A to jest zrąbana.
Ha! Ale beka, widzowie. Wow. Tu mnie zabił, a tam z góry był jeszcze typek jeden, widzowie. To tą grę jeszcze gra, to ja nie wiem, widzowie, naprawdę. Ogromna lepsze. O. No tak by typek był, właśnie by tak zginął, typek bez kitu. Wow, tu nie mam szans, tu nie mam szans. No więc kończymy ten odcinek. Kiedy jest mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Widzimy się w kolejnym odcinku z nowego roku. Do zobaczenia.